Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Objętość oleju w silniku powinna mieścić się w określonych granicach. Szkodliwy jest zarówno jego brak, jak i nadmiar. Aby zrozumieć, dlaczego tak jest i ile środka smarnego należy wlać, przeanalizujmy działanie układu smarowania. Układ smarowania silnika. Układ smarowania dostarcza olej do powierzchni trących części silnika, aby zmniejszyć tarcie między nimi i ich zużycie, a także odprowadzić ciepło i produkty tarcia. Samochodowe spalinowe jednostki napędowe mają połączony układ smarowania. Czopy wału korbowego i wałka rozrządu są smarowane pod ciśnieniem. Części grupy cylinder tłok, krzywki wałka rozrządu, napęd pompy benzynowej i łańcuch rozrządu są smarowane natryskowo. Miska olejowa skrzyni korbowej silnika jest zbiornikiem oleju silnikowego. Pompa zasysająca olej służy do zasysania środka smarnego z miski olejowej i zwiększania ciśnienia w układzie. Filtr oleju oczyszcza środek smarny z produktów tarcia i osadów. Kanały olejowe są niezbędne do zwiększenia ciśnienia w punktach smarowania. Smarowanie jednostki napędowej odbywa się w zamkniętym, ciągłym cyklu. Pompa oleju pobiera olej silnikowy z miski olejowej i wtłacza go pod ciśnieniem do układu przez filtr. Olej przepływa kanałami do wymaganych punktów, smaruje je i spływa do miski olejowej. Cykl jest zamykany i powtarzany ponownie. Ze sposobu działania układu smarowania widać, że gdy silnik pracuje, pompa oleju, filtr i kanały doprowadzające do punktów smarowania są stale pełne. A z ciągłości cyklu smarowania podczas pracy silnika wynika, że w misce olejowej nadal musi znajdować się pewna ilość środka smarnego. Dlatego minimalna objętość oleju w silniku musi być nieco większa niż suma objętości pompy, filtra i przewodu zasilającego. W przeciwnym razie, gdy tylko płyn smarujący zostanie wypompowany z miski olejowej, silnik nie będzie już smarowany, a praca silnika bez smarowania grozi jego poważnym uszkodzeniem. Konsekwencje zbyt wysokiego poziomu. O ile obecność na bagnecie oleju ryzyka z napisem MIN jest intuicyjnie rozumiana przez większość kierowców, o tyle ograniczenie maksymalnej ilości oleju w silniku zwykle nie jest rozumiane przez wszystkich, ponieważ jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że nie można zepsuć owsianki olejem. Chodzi o to, że smarowanie silnika spalinowego to nie owsianka. Zasada działania urządzenia do wypompowywania oleju z silnika spalinowego. Nad powierzchnią oleju w pracującym silniku obraca się wał korbowy.
który nie powinien go dotykać. W przeciwnym razie obracający się wał korbowy spieni go jak mikser. Konsekwencje tego są szkodliwe, ponieważ pęcherzyki powietrza różnią się od cieczy tym, że mogą zostać ściśnięte, zmniejszając w ten sposób ciśnienie wytwarzane przez pompę poniżej wartości wymaganej do normalnej pracy silnika. Jeśli zawory rozrządu silnika są wyposażone w hydrokompensatory, natychmiast usłyszysz ich stukanie. Nie jest to jednak najgorsza konsekwencja spienienia. Brak ciśnienia doprowadzi do zwiększonego zużycia tulej i czopów wału korbowego, grożąc w niedalekiej przyszłości remontem silnika. Kolejną uciążliwością jest wyciskanie piany olejowej przez ciśnienie gazów ze skrzyni korbowej na zewnątrz przez wszystkie uszczelki olejowe i wszelkie wady uszczelek. Po pewnym czasie może to doprowadzić do spadku poziomu w misce olejowej poniżej minimalnego dopuszczalnego poziomu. Najmniejszym uszkodzeniem, jakie spieniony olej może spowodować w silniku z wtryskiwaczami, jest awaria czujnika masowego przepływu powietrza. Dzieje się tak, ponieważ wraz z gazami ze skrzyni korbowej piana przedostaje się do rury wlotowej powietrza. Spala się ona na rezystorach drutowych czujnika MFR, co powoduje jego wyłączenie. Dowiedz się, ile kosztuje DMRV dla Twojego samochodu, a nie pozostawisz w silniku więcej oleju niż jest to dozwolone. Przydatne wskazówki. Przydatne wskazówki dotyczące pomiaru objętości oleju w silniku. Gdy zamierzasz wymienić olej silnikowy, dowiedz się dokładnie, ile oleju mieści się w misce olejowej silnika. Dokładną wartość można zawsze znaleźć w instrukcji obsługi. Obliczając, ile oleju należy wlać podczas wymiany oleju, należy wziąć pod uwagę, że po spuszczeniu zużytego oleju w misce olejowej nadal znajduje się pewna ilość oleju. Zależy to od kształtu dna i położenia otworu spustowego. Jeśli podczas wymiany oleju wlano więcej oleju niż potrzeba, można usunąć jego nadmiar za pomocą strzykawki o dużej objętości, plastikowego lub gumowego przewodu. Nadmiar oleju można spuścić przez otwór bagnetu. Znajomość różnicy objętości między górnym i dolnym znacznikiem na bagnecie pomoże oszacować, ile oleju należy usunąć z miski olejowej. Jest ona równa 1 litrowi. Można oczywiście użyć korka spustowego, ale ta metoda jest obarczona możliwością zabrudzenia i nie jest tak wygodna do kontrolowania objętości oleju w silniku. Podczas pierwszego uruchomienia silnika po wymianie lampka kontrolna niewystarczającego ciśnienia nie gaśnie przez pewien czas. Aby zapewnić pracę silnika bez ciśnienia przez jak najkrótszy czas po wymianie oleju, należy napełnić filtr przed jego ponownym przykręceniem. Przed przykręceniem filtra należy nasmarować gumowy o-ring. Filtr należy wkręcać wyłącznie ręcznie, bez użycia klucza do filtra. Jest on przeznaczony wyłącznie do odkręcania. Podczas pracy maszyny należy kontrolować poziom oleju. Sprawny silnik nie powinien w ogóle zużywać oleju. Tyle samo oleju należy wlać, co spuścić. Jedynym wyjątkiem są oleje o wysokiej zawartości tlenku węgla, które tracą objętość nawet w sprawnym silniku. Aby prawidłowo określić poziom oleju w misce olejowej, należy zaparkować samochód na równej powierzchni i poczekać, aż silnik ostygnie, a smar spłynie do miski olejowej. Wyjąć bagnet i wytrzeć go do sucha. Następnie włożyć go do końca, delikatnie wyciągnąć i sprawdzić poziom. A WordPress komentar Hello World.